Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Nazywam się Paweł Garbus Kołodziejczyk. Znajdujemy się w miejscowości Lubniewice nad przepięknym jeziorem Lubiąż, gdzie większość czasu, większość sezonu spędzam tutaj jako przewodnik wędkarski. Dziś chciałbym Was zaprosić na materiał, do którego zaprosiłem jako gościa Ernesta Gutkiewicza, znanego spławikowca. Dziś również wyjątkowo, e, okazyjnie mamy zaszczyt gościć księcia Jana Lubomirskiego, który zaraz tutaj do nas przybędzie. Uwaga na linki.
Tak, pięknie.
Proszę, zapraszam serdecznie.
Dziękuję bardzo. Kiedy była godzina chyba pierwsza w nocy i wszyscy oczywiście się przygotowali, będziemy łowić, łowić, łowić w nocy. No i w związku z tym stoją, stoją z patykami, tak, w wodzie i tak dalej. To wszystko genialnie, genialnie e, działa, ale mija pół godziny, mija czterdzieści pięć minut, mija godzina. Po tej godzinie wszyscy stwierdzili, że już mają dosyć.
Ten zwis, popularny przez, tak przez wędkarzy, musi zostać troszeczkę dłuższy.
Czyli tak.
Ładujemy kija i agresywnie wypuszczamy.
No proszę.
No to są godziny rzutów. Miliony już można powiedzieć oddanych rzutów na wodzie. I teraz pozwalam jej chwilę opaść, ale linka już jest cały czas napięta. Wybrany jest luz.
Jak to wygląda, tak? Czyli tak ładnie.
Tak, ja trzymam w ten sposób, tak.
Hmm?
I prowadzę go tak, że na przykład podbijam z ręki.
A to też było już na leniucha, tak? Czy Szyb, szybszy.
No to jest takie troszeczkę, taki trochę szybszy leniuch. Trochę szybszy leniuch. Na leniucha na przykład można o, samą taki, taki łobuzujący leniuch, no.
Taki coś obudził już, tak.
To będzie leniuch. O, takie unoszenie i za każdym razem jak szczytówkę zbliżam znowu do wody, to zwijam. Wybieram luz, tak żeby linka była cały czas napięta, żeby mieć pełną kontrolę nad przynętą, bo w każdej chwili może nastąpić branie. W każdej chwili też szczupak gdzieś tam może kąsnąć, więc muszę mieć e, możliwość.
A trochę ich tutaj się pojawia.
A trochę ich tutaj krąży, tak. To jest takie miejsce, gdzie ich tutaj jest bardzo dużo. O, teraz jest, mamy piękne stado.
Pięknie widać, prawda?
O,
Proszę bardzo, szczupakowy atak.
proszę.
Gdzieś się pokazują. Tu jest pięknie. Oj, zaczyna nam się tutaj gotować pod łódeczką.
Choć na ekranie echosondy aż gotowało się od ryb, żadna z nich jednak nie skusiła się na oferowane przynęty. Niestety, obowiązki księcia nie pozwoliły na dłuższe wspólne wędkowanie. Jeszcze tylko rzut oka na dopiero co nabyte przez księcia posiadłości nad brzegiem jeziora Lubiąż i bohaterowie naszego filmu zaczęli kierować się do bazy.
Co? Bardzo dziękuję.
Ja, ja również dziękuję, było mi bardzo miło gościć.
Wspaniale. I w wakacje mam nadzieję, że znajdzie pan czas.
Myślę, że do zobaczenia, po prostu do zobaczenia.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Chyba czas zacząć fishing, tak? Pożegnaliśmy już księcia.
Miło było, ale do pracy, prawda?
Tak. Tak. Do zobaczenia, panowie, trzymajcie się. Powiedz w ogóle, Erneście, jakie jest twoje doświadczenie, jeżeli chodzi o spinning?
Zero? No może troszkę więcej.
Czyli po prostu zaczynamy od podstaw.
Bardzo chętnie.
Ernest, więc tak. Generalnie spinningi, spinningi w zależności od swojej mocy, od swojej gramatury wyrzutu można podzielić tam na ileś kategorii. Mamy kije okoniowe, mamy kije szczupakowe, sandaczowe, jeszcze do, do tego dochodzi nam akcja kija, mhm. prawda? Czyli taka, powiedzmy, szczupakowa jest taka bardziej e, spolegliwa w szczycie, taka bardziej płynna, taka mięsista, sandaczowe to są kije takie typowe szybkie w szczycie.
Szybkie wędki, no tak.
Tak, szybkie w szczycie. Ja przygotowałem sobie dwie, dwa, dwie wędeczki. Jedna to jest e, ta mocniejsza, bardzo podobna do twojej, gramaturowo, tutaj, to jest taki, nie, nie, dziesięć trzydzieści, taki, taki typowy, proszę, pod większe, pod większe gumy, a druga, tak, to są, ja, ja łowię takimi wędkami, wiesz, ja łowię plecionkami, e, ja generalnie dżiguję w toni, jak gum, na gumy łowię, to dżiguję w toni gumami, więc łowię, tak, to jest, to, to są moje preferencyjne.
Tak. No, czyli nie przestrzeliłem tak do końca. Mogę ją zobaczyć? Ale też szybka wędka. Mhm. Ale to jest ciekawa, ciekawa rzecz. Bo teraz tak, ja łowiąc spławikiem, to tak, mam gruntowiec, spławik, gruntuję sobie i mam wyobrażenie, gdzie ten, gdzie ten haczyk tak naprawdę, gdzie ta przynęta się znajduje. To ty musisz mieć to wszystko, nie wiem, w głowie, to wszystko jest poukładane, obrazek w głowie, bo ta przynęta przecież jej nie widzisz.
W głowie, tak, ja dobieram, na przykład wiem, że jeżeli łowimy na trzy, na, na trzy i pół, w tej chwili mamy trzy i pół głębokości pod sobą, piękne ryby zresztą, jak widzisz, ławica idzie śliczna.
Tak, faktycznie.
To dobieram sobie główkę taką siedem dziesięć gram i wiem, że będę łowił na mniej więcej e, trzy czwarte wody, czyli tuż nad dnem, tuż nad e, pierwszym zielskiem, które tu zaczyna wyłazić na tej łączce. I tak.
A powiedz mi jedną rzecz, teraz będziesz prowadził tą przynętę bardzo agresywnie, czy będziesz powoli, najpierw zmieni, będziesz zmieniał?
Ja, ja staram, znaczy będę, będę, będę kombinował, będę próbował troszkę agresywniej, troszkę wolniej, będę starał się, wiesz, mieszać, nie?
Mhm.
A tu masz taką delikatniejszą wędeczkę do dwunastu gram, a tu masz akurat założonego forplayka siedem dziewięć i pół centymetra na siedmiogramowej główce. To też jest szybki patyk, plecioneczka zero dziesięć, przyponik z fluorokarbonu, to jest taki bardziej delikatniejszy kij, ale powiedzmy średniej wielkości przynęty na szczupaki to jest o, to jest coś takiego, tak?
Mhm. No tak.
To są na przykład o, kanibalki, tu jest dragonik, jest na przykład Sandra, proszę ja Ciebie, tu jest jakiś lunatic,
Mhm. Ale to pokażę Ci swoje. Nie, wydaje mi się, że, że tak powiem, trochę, trochę ich mam mniej w tym pudełku.
tu są tego typu przynęty w różnych kolorach, jak widzisz. Tu jest na przykład e, fajna gumka w wielkości trzynaście centymetrów, zresztą o, proszę bardzo, tak wygląda po spotkaniu ze szczupakiem, nie? Dim, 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 dim.
Aha.
Ale kolorystycznie myślę, że też nie przestrzeliłem.
No tak sobie leży.
Ja też, tylko że może bardziej takie jaskrawe te kolory wybierałem, plus to, co...
Bardzo dobrze, bo woda jest eutroficzna.
No.
Ta woda wbrew pozorom nie jest ciemna. Ona jest przejrzysta, tylko jest eutroficzne dno i sprawia efekt, takie, takie wrażenie daje, że, że jest, wydaje się, że jest ciemna, więc generalnie w większości sezonu królują przynęty raczej agresywne.
Tak, przymącona. Mhm.
Są krótkie okresy, w lipcu na przykład, teraz też, może się tak zdarzyć, że typowa klasyka, czyli takie typowe białe przynęty, na przykład o biały z niebieskim, biały z czarnym, jakieś tam perły, tego typu rzeczy.
Tak. Też jestem przygotowany.
No. I, i tu mam, tu mam to pudełeczko z takimi troszeczkę większymi przynętami.
No, to zdecydowanie.
No to, to, to są na przykład takie o dwunasto i pół centymetrowe przynęty, to jest nowość na ten rok, Sewilska zresztą. E, Nazywa się trzy D Trout, nie? Piękna imitacja pstrąga z zachowanymi, jak widzisz, wszelkimi szczegółami, nie?
Proszę.
Płetwy, nawet płetwa tłuszczowa jest widoczna tutaj na grzbiecie. I co jest najważniejsze? E, Wiesz, że szczupaki lubią falę hydroakustyczną, nie? Wszelkie przy-, przynęty z grzechotką.
Tak, tak, tak.
Zobacz, ona ma tutaj taki cwańcyk zrobiony. Ma schowaną grzechotkę w otworze, nie?
No ma otwór. Aha.
Którą możesz sobie wyciągnąć, jeżeli szczupak nie reaguje na grzechotkę, ale jeżeli reaguje i ma to pomóc mhm. dodatkowo wabić, to chowa się. Ewentualnie można dolać tam atraktora na przykład, nie? Bo ktoś lubi.
O tak.
E, tu jest moja jedna z ulubionych przynęt na szczupaki, herring. To jest szesnastka.
Pokaż to.
Proszę. Dziewiętnastka to mega kozackie przynęty moim zdaniem. Świetna imitacja śledzia.
Tak, dużych nie mam przynajmniej.
Ta przynęta już nałowiła ryb. To jest os-, os-, tak, jest, jest pocięta.
No widać, pocięta jest dość mocno.
Tu jest taka fajna też imitacja, w, w moim zdaniem w bardzo ciekawym kolorze. Widzisz, ja tu od razu mam przygotowane z, do, z dozbrojką, tak, bo to niestety zakładasz stingerka i wiadomo, że jak on chwyci od spodu, bo takie duże przynęty, nawet maluchy, te małe szczupaki atakują, tak, ale łapią go w pół, nie?
Z dozbrojką wszystko. Uderzają w bok, prawda? Mhm.
Bo on nie jest w stanie go złapać w całości, więc łapie go w pół w ten sposób i wtedy masz pełną kontrolę nad, nad, nad zacięciem, tak? W przypadku haka to jest, wiesz, loteria, albo zatnę, albo nie zatnę, nie?
No jasne, pewnie, że tak.
No i kanibale, nie? Te, te duże kanibale, piętnastocentymetrowe. To jest reel. To jest akurat trzydziestocentymetrowy, taka średnia wielkość, bo on tam występuje piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści i czterdzieści. To jest naturalna e, imitacja węgorza. To są świetne kolory, to, to akurat nowe na ten rok.
Mhm.
Fajne kolorki, widzisz, to jest L B S, a to jest green silver, tak się chyba bodajże nazywa. Fajny, prze, przesrebrzony brokacik, taki brzuszek i ciemna, taka mocno ciemna oliwkowa zieleń. Zobaczymy, czy, czy twardy, czy miękki, bo ty polecisz softem, ja polecę.
Tak.
Ja polecę twardzielem, zobaczymy, co się będzie działo.
Okej.
Jeżeli coś tutaj ma stuknąć, to szybko będziemy mieli rozeznanie. To co? Z wiaterkiem normalnie, w dryfie, tak jak jedziemy.
Jasne.
Pogryziony strasznie tutaj. Ulubiony. I z wiaterkiem.
Ernest, jak widzisz, łowimy z dryfu, wiaterek jest dosyć mocny, więc tak, troszeczkę szybciej musisz pracować wędką, tak, wiesz? A po drugie, spróbuj, spróbuj wykonywać pauzy, bo szczupak uwielbia pauzy, wiesz?
Mhm. Czyli weź, weź mi pokaż.
Ja ci, ja ci pokażę, zobacz. E, widzisz, patrz, już siedzisz, już siedzisz ten.
Tak.
Ile jest tam, dziesięć gram założone?
No tak. Siedem. Zmieniłem, zmniejszyłem.
siedem, czyli zmniejszyłeś. No to super, ale zobacz, jesteśmy na łące, tu mamy dwa i pół metra pod sobą, nie?
Tak, już jest zielsko.
Jest idealna łąka szczupakowa. I biorąc pod uwagę, że ta przynęta jest... My idziemy z dryfu, widzisz?
Aha. Tak.
Więc musisz troszeczkę szybciej tą przynętą pracować i robić jej dłuższe pauzy.
Rozumiem.
W ten sposób jesteś...
Czyli nie szukać ich na dnie czasami tych ryb, tylko po prostu je zbierać gdzieś tam z pół wody.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dokładnie, dlatego że on sobie do przynęty wystartuje. Powolutku. To jest delikatny kijek, widzisz, mała przynęta. I siup! I jeszcze raz. Może odda gumę tak. A! No śledzik, normalnie śledzik, tak? Ty, no przecież to jest niewiarygodne. Jest ryba, jest druga.
Ty, mam i ja. Mam i ja.
Jest i druga, brawo Ernest, pięknie.
Mam.
No ruszyły się.
Mam, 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 mam. Żebym jeszcze go potrafił wyciągnąć.
Dobra. Trzymaj, trzymaj go, zrobimy ten, zrobimy dublecik. <laughs> E, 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 e. Ja wiem, że cię ścisnąłem, ale się nie ruszaj. Oddaj gumę, oddaj gumę, proszę. Ale są strasznie wychudzone, zobacz, jaki on jest, ma miękki brzuch.
Tak, ale dostał.
Potarle, one dopiero zaczynają żreć tak naprawdę. Zobaczcie, jaki numer, dwanaście i pół centymetra. Zobaczcie, jakie, rob, jakie rąbnięcie było. On ma całą gumę schowaną. O. Tak, proszę bardzo. Cała przynęta, dwanaście i pół centa. Szczupak. Góra. Z pięćdziesiąt jak ma. Płyń maleńki. Uo. Chodź maleńki. Zobaczcie, co się dzieje. Przynęta dwanaście i pół centymetra, one po prostu dostały szału jakiegoś.
Bombelera, tylko zobaczę, jak on się zachowuje.
Mama.
No, będzie okej.
Opuszczamy go, żeby szybko się wyrównał.
Ale myślę, że to jest ten sam rocznik. Jeszcze nic nie widzę.
No nie ma dużych, ale przynajmniej ilościowo, ilość, ilościowo jest zabawa, tak?
Ale jest to tak, zabawa jakaś jest. Oczy mi się świecą.
<laughs>
Uśmiech za chwilę się pojawi.
Poczekaj, bo on jest fajnie zapięty, ja go odepnę od razu w wodzie, wiesz, nie, nie będziemy go wyciągać.
Tak. To dawaj, dawaj, jasne, żeby go nie męczyć.
Tak.
Najbardziej. Zawzięte.
Poszedł.
Poszło.
I siup! A, myślałem, że pójdzie do góry. Aj. Poradzisz sobie? Jest zapięty genialnie, bo złapał go w pół, ale zobacz, jakie ma rany na bokach.
Będzie problem z wypięciem gada. Dobra, poczekaj.
Jak będzie problem, to ci pomogę.
Tak.
<laughs> Nie chcę oddać guby, zobacz. Trzymają.
Nie, nie, nie.
Dawaj.
Złapał. Wiesz co, dlaczego?
No weź.
Bo go ścisnąłeś od spodu.
No.
Wsadź mu tu paluszka pod spód, ja ci pokażę.
Aha. Dawaj.
Pod, pod tym, tu. Nie, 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 nie za głęboko, bo on tam ma zęby.
No.
Patrz, tu, tu i, i tu go złap, tu.
Tu. No. Aha.
I dociśnij kciukiem z tej strony.
No dobra, już teraz wiem. No.
O tak. I teraz sam otworzy, widzisz?
Co spec, to spec.
To jest kwestia, to jest kwestia tego, że jak go, jak go złapałeś tam.
Co amator, to amator.
O.
Ale się zapiął.
Proszę. Patrz, widzisz jak go złapała? Złapała go tu gdzieś za kark w ten sposób, tak?
Mhm.
Łapiąc go tak i tak go poryzała po, po tym. Widzisz jak ma, jakie ma ten ślady tu na tym i z drugiej strony miał te same. A pokaż go z drugiej strony.
Tak, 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 tak. Z drugiej strony też ma. Z drugiej strony.
Tu, o. Musiała go złapać w ten sposób, nie? I ładnie go trachnęła. To musi być jakiś... No.
Biedaczyna, więc zasługuje na to, żeby żyć.
Tak jest.
Płynie.
Skoro się uwolnił raz, to niech płynie. Poszedł. Są cholernie silne.
Okej, w porządku. Może coś ze mnie, może coś ze mnie będzie.
Ernest? Dobra, mam następną rybę.
No.
Nie jest to duży.
Jest takie samo.
A!
To wszystko jest jedno i to samo.
O! O! Spadł!
Nie liczy się. <laughs> Nie liczy się.
Spadł, bo normalnie operator tutaj za wolno kręci. To co, Erneście? Zakończyliśmy dzisiejszy fishing.
Niestety, ale tak. Posiedziałbym jeszcze na tej fajnej, fajnej łódeczce na środku tego pięknego jeziora i popróbował złowić może to faktycznie tego metrowego, wreszcie by mi się przydało.
Jakiś metrowy szczupaczek.
Same krótsze były, tak.
Było mi bardzo miło Cię gościć. E, zapraszam ponownie.
Bardzo dziękuję. Skorzystam zapewne.
E, jak Ci się łódeczka podoba?
Bez dwóch zdań, bardzo, bardzo wygodny, fajny, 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 fajny wybór, jeżeli chodzi o łódź.
Komfort, nie? Jest, jest naprawdę fajny, fajny ten. E, dlatego chciałbym podziękować e, koledze Marcinowi, producentowi e, i właścicielowi firmy Semper za umożliwienie nam przygotowania tego materiału dla Was w tak komfortowych warunkach.